Witam wszystkich w dzisiejszym materiale. Dziś Wam pokażę, jak sprzątam swój samochód. Jest to BMW E91, 2008 rocznik. Pokażę Wam już trochę syfilisu mam. Nie wiem, czy to widać. Tu mi się yerbeczka wysypała. Także jest co już robić. Tam też syf spod butów. Jeszcze mam banjaj. Jak byłem nad jeziorem z młodym, więc tutaj też trochę piasku. Całe szczęście mam taką gumę, więc tam pod spodem jest elegancko, ale trzeba to wytrzepać, trzeba to poodkurzać. Roletkę mam wyjętą, bo na wakacje jechałem, musiałem troszkę wyżej się załadować, a to zawsze miejsce zajmuje. Więc tak, film podzielę na dwa etapy. Dzisiaj go odkurzymy, a jutro go umyjemy z zewnątrz. I tak. Najpierw robię wyjazd z dywanami. Dobra, najpierw trzepiemy dywany. Dobra, odkurzamy. Dobra, odkurzamy pakę. I zawsze jak ja odkurzam, to trzymam sobie tutaj kawałek rury, żeby mi, jak suwam, nie waliło po bagażniku ta rura, bo później rysuję lakier.
Dobra, odkurzamy tyłeczek, siedzisko wyjęte. Jakby ktoś pytał, jak to się podnosi, to ono leży. To łapiemy tutaj i szarpiemy delikatnie do góry i z drugiej strony to samo. I mamy już podniesioną tylnią <clears throat> kanapę. Opieram sobie ją w ten sposób, bo tam jest jeszcze pas przechodzi, ale tego nie wyciągamy. Jakby ktoś myślał, że niepotrzebna robota, to już Wam pokazuję, ile tam leci piasku i nie wiem, jakiś resztek chociażby jakiegoś jedzenia. Nie wiem, czy to widać. Spróbuję to wyświetlić. Zobaczcie, ile tego tam się znajduje. I warto to odkurzyć, po co ma to później nabrać jakiejś wilgoci i pleśnieć. A tak zachowujemy eleganckie, czyste foteliki u góry i na dole. A i tak dla jasności, nie przy każdym sprzątaniu ja ściągam tą sofę. Po prostu ją odczepiam na, nie wiem, 3-4 odkurzania, czy tam sprzątania. Szybkie pytanie do widzów. Czy macie jakiś patent na odkurzanie tych miejsc tutaj, między tunelem środkowym a fotelami? Ponieważ ja go przesuwam przód i tył, sięgam ile mogę tą rurką oryginalną z odkurzacza, ale i tak tam zostają mikro jakieś paproszki, co mnie osobiście irytuje. Jeśli macie coś sprawdzonego, przetestowanego, to podeślijcie w komentarzu, napiszcie. Z góry dziękuję za pomoc. Ok, auto mam już poodkurzane. Zobacz, nie ma już syfu po yerbeczce. Wszystkie fotele, wszystkie tutaj rowki, zakamarki mam elegancko poodkurzane, podłokietnik także. Tutaj wszystkie te gumki, materiały, mieszki, nie mieszki.
Jutro dalsza część, jutro będzie mycie.
Tutaj jeszcze szybka dogrywka, może byście chcieli coś więcej na temat auta wiedzieć. Nie wiem, o kosztach jego utrzymania, jaki to jest, nie wiem, silnik, jak ten silnik się sprawuje itp., to powiedzcie. No tutaj jest oryginalny pakiecik, czarna podsufitka, no robi to robotę. Auto mam już ponad rok, jestem pierwszym właścicielem w kraju, sprowadzone zostało, więc no, na razie nie narzekam. Więc jakbyście chcieli też, proszę piszcie w komentarzach, pogadamy, podyskutujemy, może coś więcej na temat jego nakręcę.
Dotarliśmy na myjnię. Teraz go umyjemy. Tak wygląda mycie na myjce. Pełno much. Zaraz się porobią zacieki. No nic, trzeba to szmatą szybko wytrzeć, bo zaraz kamień z wody zostanie na lakierze. Szybko dodam, że według mnie mycie na takiej myjni to jest porażka, ponieważ na blaszce zostaje pełno kamienia i pełno jakichś zacieków. Do tego jak są muchy, to nie ma mowy, żeby to zeszło. Tam nie ma takiego specjalistycznego środka. Wszędzie widać tylko te muszyska.
Widać, jak elegancko się umyło, nie? No nic, trzeba to ręcznie dokończyć. Delikatnie jakaś woda z mydłem. Jeżeli chodzi o sprzęt do pielęgnacji auta, to używam takich gadżetów. Stenziego używam do opon. Bardzo dobry produkt, wszystkich produkty polecam. Z CX-a używam do kokpitu takiego preparatu, też polecam. Sonax jak najbardziej pasta na czarny lakier, fajna sprawa. Turtle do szyb, też elegancka sprawa. To for car zostawimy za tym, bo K2 do felg jest moim zdaniem lepszy. Nie mam środka do owadów. Moim środkiem do owadów sprawdzonym i jedynym jest wiadro, no jakimś tam płynem do naczyń. I lecimy te paskudy, owady. No i jak mam już wstępnie umyty samochód, to teraz nakładam sobie tą pastę Sonax, ścierka z mikrofibry, a później zacieram, mam takie specjalne krążki i ręcznie sobie to poleruję. Dzisiaj jest też elegancka pogoda. Ja to sobie robię tak, że leję sobie trochę na maskę, później sobie to dokładnie wcieram. Dzisiaj jest właśnie idealna pogoda, bo nie ma słońca, bo to w pełnym słońcu nie można robić, a dzisiaj jest tak 23 stopnie i nie ma słońca, więc pogoda na takie mycie samochodu jest no chyba idealna, nie znam się na tym, tylko pokazuję, jak można samemu fajnie i szybko, bo to przede wszystkim szybko, to dużo czasu nie zabiera takie mycie, a jest naprawdę efekt spoko. I tak robię 2-3 elementy. Później ten element, który został pierwszy pokryty warstwą Sonaxu, to wiadomo, że zacieram jako pierwszy. No i tak dalej, i dalej, aż skończę. Fajna taka warstwa powstaje, tu się robi takie później białe. Pokrywa nam od razu takie mikrorysy. Jak widzicie, zbyt mocno się nad tym Nie spinam. No i teraz tak. Maska była pierwsza. No to zacieram maseczkę. Polerką tego <clears throat> nie można w życiu nazwać, ale po prostu takie zacieranie, wycieranie tej pasty. Efekt jest naprawdę spoko. Dzisiaj i tak jest w miarę pogoda. Lakier czarny połysk, więc takiej różnicy przed i po nie będzie jakiejś znacznej, żeby wam pokazać. Ale musicie mi zaufać, że no robi to robotę. Jeżeli chodzi o opony, to robię to środkiem z Tenziego. Tenzi w środku posiada takie fajne aplikatory, na które nanosimy trochę produktu. Produkt umieszczamy tutaj na tej pianeczce i następnie nakładamy delikatnie na oponę. No i tak wszystkie cztery. Efekt końcowy. Jeśli by się ktoś pytał, ile mi zeszło czasowo, to niecałe 2 godzinki z tym myciem na myjni, więc nie wiem, czy to dużo, czy nie. Podzielcie się opinią w komentarzach. Jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie. O, jak widzicie, rączki są brudne, więc polecam jakieś nitrylowe rękawiczki albo lateksowe. Ale łatwo schodzi woda ciepła z mydłem i zaraz będą bielutkie. Także jeszcze raz bardzo dziękuję i pozdrawiam. Cześć.